Cześć moi drodzy, witajcie na kanale, z tej strony ponownie Bomber. Dzisiaj drugi materiał z cyklu Poradnik zakupowy, tym razem bierzemy się za Niemcy. Tak na marginesie będziemy szli po kolei i postaramy się omówić do listopada wszystkie nacje. Także dzisiaj przejdziemy sobie do Niemiec. Ale tradycyjnie zanim to zrobimy, pamiętajcie, że najlepszą formą wsparcia mojej osoby jest pozostawienie lajka, suba, komentarz pod tym materiałem. Z góry za wszystkie Wam dziękuję. A druga kwestia, która również jest dla mnie bardzo istotna, to mój serwer Discord. Link do niego macie w opisie materiału. Także jeżeli poszukujecie osób do wspólnej rozgrywki, to wbijajcie do mnie na serwer, fajna atmosfera i mamy sporo osób, więc na bank kogoś sobie znajdziecie. Także jeszcze raz zapraszam, a my przeskakujemy już do Niemiec. Tradycyjnie zaczniemy od pojazdów naziemnych. Era pierwsza to etap, na którym dopiero uczymy się grać i premki raczej nam nie pomogą, więc tutaj nie będę Wam nic polecał. Płynnie przeskakujemy do ery drugiej. Pierwszy pojazd, nad którym będziemy się zastanawiać, czy warto je skupić, to 15 cm Panzerwaffe 42. Dajcie znać w komentarzu, czy dobrze przeczytałem tą nazwę, bo wydaje mi się, że tak, ale być może coś sknociłem. I to jest jeden z tych pojazdów, które mają wartość jedynie kolekcjonerską. Także tego pojazdu nie zamierzam Wam polecać, bo w skali od 1 do 10 dałbym mu po prostu 2, z tego względu, że ma jedynie wartość kolekcjonerską. Z kolei pojazd, który mogę Wam polecić i to jest całkiem fajny pojazd i do gry, i do zabawy, to Panzer 3N. Na początkowych etapach gry Panzer 3 jest naprawdę dobrym pojazdem i tutaj mamy jeszcze wersję premiową, która potrafi penetrować 115 mm poprzez pociski HIT. Więc według mnie jest to całkiem dobry zakup i tutaj moja ocena to jest przynajmniej 6, być może 6,5, raczej nie 7, ale przynajmniej te 6,5 na 10. Idziemy dalej i przeskakujemy do ery trzeciej. Według mnie jest to naprawdę ciekawa era, bo tutaj mamy masę interesujących pojazdów. Na samej górze mamy KW2 i to jest wersja niemiecka. Tutaj powiedzmy sobie otwarcie, że to jest czołg, który naprawdę trzeba lubić. Mamy tutaj naprawdę dobry pancerz, całkiem ok mobilność, działo, które jest przepotężne, jednak minusem będzie tutaj przeładowanie. Pamiętajcie, że tu jest bardzo długie przeładowanie, więc moja ocena tego pojazdu to przynajmniej 6 na 10. Kolejny czołg, który również Wam polecę, tym razem jednak ocena będzie znacznie lepsza, bo tutaj mówimy o 7 na 10 i będzie to Panzer 4 w wersji dowódczej. W tej grze praktycznie wszystkie Panzer 4 to bardzo dobre czołgi, a mając jeszcze wersję premiową, będziemy go mieli jeszcze lepszego ze względu na jego bonusy. Także tak jak powiedziałem, 7 na 10 to jest bardzo dobra ocena tego czołgu. Następny czołg to Churchill i to jest po prostu zwykły Churchill, który został przejęty przez Niemców. W zasadzie nie ma tutaj nic nadzwyczajnego. Wszystkie aspekty, które znamy z Churchilli, są właśnie w tym pojeździe. Średnia armata, dobry pancerz, słaba mobilność, to wszystko charakteryzuje właśnie ten czołg. Niestety trzeba się troszkę nauczyć grać tym pojazdem i to jest ta trudność właśnie tego czołgu. Także według mnie to jest taki pojazd 6 na 10. Czołg z kolei, który jest 8 na 10, to według mnie T-34 747. Jest to naprawdę bardzo dobry czołg. Jak dobrze pewnie wiecie, wszystkie T-34 to naprawdę solidne maszyny. W tym przypadku nie jest inaczej i to jest czołg, który naprawdę bardzo często widuję w grze, bo jest on po prostu dobry. Także moja ocena to 8 na 10. Brummbär z kolei to czołg, który jest naprawdę unikatowy. I może wam się wydawać, że to jest czołg bardziej kolekcjonerski, ale nic bardziej mylnego. Ja bardzo często widuję go w boju i widzę, jak ludzie potrafią robić na nim bardzo dobre wyniki. Oczywiście jest on specyficzny na swój sposób i trzeba nauczyć się nim grać, ale jeżeli już to zrobimy, to pokochacie go, bo ma całkiem dobry pancerz, długie przeładowanie i przepotężną wręcz armatę. Według mnie to jest takie 7 na 10. No i przechodzimy do takiej perełki, którą jest KW-1C. Tutaj mamy fenomenalny wręcz czołg. Bardzo dobry pancerz, bardzo dobra mobilność, świetna armata i battle rating, na którym jesteśmy w stanie naprawdę bardzo dużo zrobić. Oczywiście uptier będzie nas często bolał, ale jest tak praktycznie zawsze. Tutaj jednak ten pancerz potrafi odbić nawet na uptierze. Według mnie mamy tutaj pojazd 9 na 10. A co jest najlepsze? W niemieckim drzewku takich właśnie pojazdów mamy więcej, ale o nich za chwilę. Era czwarta, moi drodzy. Pierwszy z kolei czołg to oczywiście Tygrys w wersji Porsche. I ponownie mamy tutaj do czynienia z bardzo dobrym pojazdem. Jeżeli chcecie sobie kupić coś, co jest naprawdę dobrze opancerzone, ma potężną armatę i fajną mobilność, to jest właśnie pojazd dla Was. Niestety największym minusem tego czołgu będzie to, że będzie mógł zostać zuptierowany na 6.7, a tam takie czołgi jak amerykański T-34 są dosłownie bezlitosne dla naszego Tygrysa. Ale nadal jeżeli gracie poniżej 6.7, to gra nim jest naprawdę przyjemna i bardzo dobrze się on będzie po prostu sprawdzał. Idziemy dalej i mamy Jagdpanterę w wersji dowódczej. Idziemy dalej i trafiamy na Jagdpanterę. Idziemy dalej i trafiamy na Jagdpanterę. Czołg sam w sobie jest dobry, ale tutaj ocena 7 na 10 to jest maks, co może ode mnie otrzymać. Idziemy dalej i trafiamy na Tygrysa dwójkę w wersji H SLA. Ten czołg niestety, pomimo tego, że jest bardzo dobry, ma bardzo duży problem, bo w większości przypadków będziecie grali na 6.7, A tam prym wiodą niestety czołgi amerykańskie, takie jak właśnie T-34, bądź też lighty, które mają gigantyczną wręcz penetrację i wasz pancerz nie ma żadnego znaczenia. Więc przez pryzmat wszystkich tych informacji możemy go ocenić na przynajmniej 7 na 10. Gdyby był troszkę niżej, to ta ocena byłaby jeszcze lepsza. Następny pojazd niestety jest bardzo niedoceniany. A to według mnie duży błąd, bo jest to naprawdę dobry czołg. A mowa tutaj o RU-251. Mały, bardzo szybki czołg, niestety bez pancerza, ale potrafiący za to bardzo mocno ugryźć przeciwnika. Mamy tutaj hity, które przebijają ponad 300 mm, więc na tym etapie gry to jest bardzo dobry wynik. Według mnie to jest zakup 8 na 10. I przechodzimy do kolejnej ery. Niemiecki M47 to nie jest zły zakup. Jedyne, co jest problematyczne, to cały line-up. Na tym etapie gry Niemcy są dość słabi i według mnie nie ma większego sensu kupować tego czołgu, bo lepiej jest kupić sobie coś troszkę wyżej. Także sam czołg w sobie nie jest zły, ale miejsce, na którym się znajduje, jest trochę słabe. Tutaj ocena to 6 na 10. Znacznie lepszym zakupem będzie tutaj Turm Trójka. Fenomenalna mobilność, świetny pocisk, automatyczne działko, okej, brak pancerza, ale tym czołgiem ja widziałem, jak ludzie potrafią robić wręcz gigantyczne wyniki. Tutaj ocena może być tylko jedna i to jest 8 na 10. Następnie mamy Tama 2 IP. I ponownie trafiamy na czołg, który jest bardzo dobry na swoim biarze. Ja tutaj przyznam się, że zabieram go sobie do line-upu na 9.3 i nawet jeżeli zuptieruję mnie do 10.3, to jestem w stanie tym czołgiem zrobić naprawdę sporo. Problemem tutaj oczywiście jest brak termowizji, ale powiedzmy sobie szczerze, z tym da się żyć. Jak najbardziej jest to kolejny zakup 8 na 10. Idziemy dalej i trafiamy na Leoparda pierwszego A1 z armatą 120 mm. Tutaj jest delikatny mętlik, bo ten drzewkowy na 9.3 ma armatę 105 mm, ale posiada ona większą penetrację. To jednak nie zmienia faktu, że ten czołg jest naprawdę dobry. Oczywiście nie mamy tutaj dobrego pancerza i na 9.3 praktycznie wszystko, co na nas spojrzy, jest w stanie nas zdjąć. Tutaj według mnie to jest takie 7,5 na 10. Kolejny czołg to Leopard, ale tym razem drugiej generacji i jest to Panzer Batalion 123. Ten czołg w grze miał miano pewnej legendy. Oczywiście wszystko rozbija się o jego siatkę maskującą, bo tak naprawdę sam czołg to zwykły 2A4, a to, za co płacimy, to tak naprawdę sama siatka maskująca, ale jest to bardzo duże uproszczenie. To nadal nie zmienia faktu, że jest to bardzo dobry czołg i na tym etapie gry Gra się nim mega przyjemnie. Według mnie czołg zasługuje jak najbardziej na ocenę przynajmniej 7 na 10. No i zwieńczenie linii Premek, czyli Leopard 2A4M, czyli ta wersja kanadyjska. Mam materiał cały poświęcony temu właśnie czołgowi i według mnie jest to naprawdę bardzo dobry pojazd. W pewnych aspektach trochę nie domaga tutaj pancerz, ale tutaj nie ma to większego znaczenia, bo top tiery rządzą się swoimi prawami i nawet mając słaby pancerz, ale dobrą armatę i pocisk, jesteśmy w stanie dużo zrobić. Jak dla mnie ten czołg mogę Wam polecić i tutaj moja ocena to jest takie 8 na 10. I w tym momencie przeskakujemy do lotnictwa, bo omówiliśmy właśnie całe drzewko pojazdów naziemnych. Oczywiście zaczniemy od drugiej ery, bo na pierwszej tak naprawdę nie ma co za bardzo polecać. Pierwszy pojazd, który obecnie można sobie kupić, to IL-2 i czy to jest coś, co można kupić? Według mnie to jest bardzo przeciętny zakup. Tutaj opowiem otwarcie, że ocena 4 na 10 to jest naprawdę mocna ocena w stosunku do tego pojazdu. Są po prostu bardziej interesujące samoloty, które warto jest sobie kupić. Znacznie bardziej interesujący będzie tutaj chociaż Jak 1B. Ten samolot potrafi naprawdę dobrze się kręcić. Ma pewne problemy, jeżeli chodzi o walkę w pionie, ale tutaj nie ma co się oszukiwać, bardziej chodzi nam o walkę manewrową. Niestety Jaki przenoszą dość mało amunicji, ale do tego trzeba się po prostu przyzwyczaić. Ja osobiście oceniam ten pojazd na takie 6,5 na 10. Następny samolot to BV-238. I tutaj mamy do czynienia tylko i wyłącznie z pojazdem kolekcjonerskim, raczej nie będzie tutaj nic ciekawego do gry, do badania drzewka, także ja odradzam zakupu. Moje zdanie to jest takie 5, może 4 na 10. Era trzecia, moi drodzy, i tutaj mamy P-47. Jak wszystkie P-47 w grze, to bardzo mocne samoloty, z tym nie jest inaczej. Problemem jest tutaj oczywiście to, że mamy tylko i wyłącznie karabiny maszynowe, nie przenosimy żadnego dodatkowego uzbrojenia, ale nadal jest to fantastyczny samolot i według mnie do badania drzewka bardzo dobrze się będzie nadawał, więc 7 na 10. Ta 154A1 to kolejny samolot, tym razem jednak dwusilnikowy. Niestety nie przenosimy ponownie żadnych bomb, więc jest to raczej taki ciężki myśliwiec. Według mnie nic interesującego. Na pewno zaraz tutaj pojawią się komentarze, że jest to fenomenalna jednostka, ale powiedzmy sobie szczerze, dla takiego przeciętnego zjadacza chleba ten samolot po prostu się niczym nie wyróżnia. To jest taki według mnie zakup 5 na 10. Znacznie lepszą opcją będzie tutaj Focke-Wulf 190 A5 U14. Oczywiście jak to bywa z Fokami, to nie jest prosty samolot w rozgrywce i trzeba trochę poświęcić czasu, wymaksować sobie skilla, bo inaczej odbijemy się od niego.
Więc według mnie to jest taki zakup 6 na 10. Przechodzimy do kolejnej ery i tutaj mamy Dorniera 335 B2. Może się wydawać, że ten samolot to jeden wielki badziew, ale tutaj bardzo mocno Was zaskoczę. Ten samolot bardzo dobrze sprawdza się i w bitwach mieszanych, i w bitwach lotniczych. Oczywiście wymaga pewnego skilla i nauczenia się latania nim, bo jest on dość specyficzny, ale nadal nie jest to tak trudna rozgrywka, jak chociażby w przypadku wcześniejszej jednostki, tej Ta-154. Więc z czystym sumieniem mogę Wam go polecić, myślę, że nie będziecie zawiedzeni, to jest taki zakup 6,5 na 10. Jeżeli zaś lubicie latać bombowcami i bombardować bazy, to Ju-288C będzie fenomenalnym wręcz wyborem. Na obecną chwilę jest to najlepszy premiowy bombowiec w grze. Według mnie nie ma lepszego, jeżeli się mylę, to dajcie mi znać w komentarzu. I ten zakup jest według mnie jeden z najlepszych, jeżeli chodzi o premki lotnicze w drzewku niemieckim. Także tutaj moja ocena to jest takie 9 na 10. Następny z kolei samolot to Focke-Wulf 190 D13. Tym razem jest to zestaw i jest to dość dobry samolot. Oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, Foki wymagają pewnego uczucia i wymagają pewnego wymaksowania skilla. I tu nie ma co się oszukiwać, po prostu musimy spędzić trochę w kokpicie tego samolotu, aby nauczyć się go. Nie jest on prosty dla początkujących i często wielu nowych po prostu się od niego odbije. Ale sam w sobie jest naprawdę dobry i według mnie to jest taki zakup 7 na 10. Przechodzimy do samolotów odrzutowych i tutaj mamy G91R4. Na temat tego samolotu ja słyszałem bardzo wiele i część osób twierdzi, że to jest mega crap, a część osób twierdzi, że to jest świetna maszyna. I ja trochę nie rozumiem tych, którzy mówią, że to jest crap, bo według mnie jest to naprawdę przyzwoity samolot. Mam osobiście go, latam i w bitwach mieszanych, i w bitwach lotniczych i jego zwrotność potrafi naprawdę zaskakiwać. A dodatkowo uzbrojenie, które przenosimy, jest dość uniwersalne i na tym etapie gry potrafimy sporo nim zrobić. Także jak najbardziej mogę Wam go polecić, według mnie to jest takie 8 na 10. Nowa premka, która dopiero co trafiła do gry, ale zbiera naprawdę pozytywne komentarze. A mowa tutaj o FFA P16. Ja osobiście jeszcze go nie testowałem, ale obejrzałem już tutaj naprawdę sporo materiałów odnośnie tego samolotu i większość z nich naprawdę bardzo go chwali. Także tutaj pozostawię sobie duży margines błędu i powiem otwarcie, że według mnie to jest takie 6 na 10, ale tylko i wyłącznie, że nie miałem jeszcze możliwości testowania go. Kolejny jet, który niestety już nie jest tak fajny, jest to Tornado IDS WT.
Niestety samoloty Tornado w tej grze są dość słabe i według mnie nie warto jest kupować tej jednostki, bo po prostu zmarnujecie kasę. Oczywiście jeżeli ktoś wymaksuje sobie skilla na tym samolocie, to będzie potrafił zrobić wyniki, ale na pewno początkowo będziecie bardzo cierpieć. Także ja osobiście odradzam, według mnie to jest takie 4 na 10. No i oczywiście zwieńczenie linii, czyli MiG-21 Lazur M. I co można powiedzieć, to na migi w tej grze nie można narzekać. One mają swoje słabości, ale nadal są to dobre samoloty. Także według mnie to jest zakup taki 7 na 10. I w tym momencie zakończyliśmy drzewko lotnicze, czas przejść do floty. Tutaj powiem otwarcie, jeżeli chodzi o flotę przybrzeżną, naprawdę nie ma co kupować na obecną chwilę i nie będę wam po prostu nic polecał. Także od razu przeskakujemy do floty pełnomorskiej. I tutaj pierwszym okrętem będzie oczywiście Z-47. Okręt sam w sobie nie jest zły, ale jest naprawdę dużych rozmiarów i to powoduje, że bardzo często będziemy niestety schodzić. Jeżeli chodzi o uzbrojenie, to mamy takie, bym powiedział, standardowe 128 mm armaty, ale jeżeli chodzi o szybkostrzelność, to tutaj do amerykańskich odpowiedników trochę nam brakuje. Także jest to całkiem ok zakup, biorąc pod uwagę, że mamy mało okrętów w tym drzewku. Tutaj moja ocena to jest takie 6 na 10. Znacznie lepszym wyborem według mnie będzie tutaj lekki krążownik, chyba się to czyta Karl Schuhe albo Karl Schuhe. Dajcie znać w komentarzu, bo ja tych niemieckich nazw po prostu nie ogarniam. Całkiem dobre uzbrojenie, całkiem dobra mobilność i takie, bym powiedział, przeciętne opancerzenie. Ale nadal jest to naprawdę porządny okręt i według mnie 7 na 10 to jest odpowiednia ocena. No i zwieńczenie linii, czyli pancernik Nassau. No cóż, tego wam nie polecam, bo według mnie to jest 3 na 10 i to jest po prostu słaby okręt. No i na sam koniec zostały już nam tylko śmigłowce, a raczej jeden śmigłowiec i jest to Mi-24. Jako że nie mamy tutaj żadnej alternatywy i mamy tak naprawdę tylko jeden śmigłowiec, no to tutaj powiedzmy sobie szczerze, to jest takie 6,5 na 10. Niestety, kiedy nas uptieruje, to może się okazać, że ten zasięg tych rakiet jest niewystarczający i przydałoby nam się coś lepszego. Ale sam śmigłowiec nie jest zły i potrafi czasami całkiem sporo stankować. Moi drodzy, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o pojazdy premiowe, ale także i zestawy, bo omówiliśmy tutaj wszystkie możliwości. Jeżeli o jakimś pojeździe zapomniałem, to dajcie mi znać w komentarzu. Ja będę się już z wami żegnał. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się. Cześć!